Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Robin Skateboard, to zagrajmy w Gothic jeden Mroczne Tajemnice. Witajcie w kolejnym odcinku. Tak, wiem, że dawno odcineczków nie było, yy, ale wracamy tutaj sobie radośnie, więc tak, wypędzony szaman, uratowaliśmy szamana. Wypełnić, teraz mogę wrócić do Xardasa, wypełnić jeszcze moje zadanie. Wreszcie? Jeszcze? Nie wiem, czy ja źle czytam, czy dobrze, dobra, więc do nekromanty. Hyc! Polecimy sobie do Xardasa, zobaczymy, co on nam powie. Czy cokolwiek nam powie w sumie. Okej, więc tak, spoko, luzik. Czy on coś tu ma? O matko, ty masz dużo książek tutaj i czaszkę. Okej, oczywiście książki są niepotrzebne, nic nam w sumie nie dadzą. To co, lecimy sobie szybciutko do Xardasa, zobaczymy, co nam powie cwaniaczek. No i co? No i najwyższy czas tutaj zakończyć przygodę. Wiem, że była długa przerwa, no niestety. <laughs> Okej, o tej przerwie jeszcze sobie pogadam ewentualnie. Na razie nie ma sensu. Gramy w Gothica. Dobra, Xardasie, czy cokolwiek mi powiesz? Czy raczej po nic nie tutaj...
Witaj.
Chyba po coś przybiegłem. Poszukuję wiedzę, porozmawiałem.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie. Czego się dowiedziałeś?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejście do niej znajduje się w mieście orków.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając ich w ożywieńców.
Hmm.
Doskonale, doskonale.
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
No nie wiem.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak jest.
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Okej.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu bariery, tak czy nie?
Ano.
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do podziemnej świątyni, tam znajdziesz odpowiedź.
Okej. Więc super. No to wszystko więcej. Możemy sobie zobaczyć, co on tam trzyma ciekawego.
Poszukuję wiedzy magicznej.
Amulet potęgi, oświecenia, czyli nic fajnego. Masz dużo zwoi, które mogłyby się przy... przydać. Wow, odbija mi się, nie wiem sam czym. Dobra, mniejsza z tym, nie ma co tutaj handlować. Eee, lecimy do obozu orków w takim bądź razie. Eee, multi-tutti teleportie. Hyc. Polecimy, bo może w końcu skończyli przygotowania do swojej jakże zacnej wyprawy, więc zobaczymy obóz orków. Oczywiście... O, shit, a skąd... dużo was się tu wzięło nagle. Wiecie co, może zrobię save'a i bym sobie ich pokonał. No zobaczymy, czekajcie, hyc. Dobra. Skąd was się nagle tyle zrobiło nagle? Jak to się stało? Oczywiście tak, oni cały czas mogą trochę zaboleć. Bo właśnie o tym mówiłem. Oczywiście, kurde no elo! Ej, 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 głupi orku. W ogóle nie zdążyłem nawet machnąć. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, Ferverto. Okej. Tylko będzie, żeby wyciągnął broń w odpowiednim momencie. Dobra. Oczywiście tak, tak jak mówiłem, oni potrafią dalej zaboleć, niestety.
Okej, ale zanim się skapną i ten to już zdąży wyrżnąć ich cholernie w pizdu. Jo. Dobra, jeszcze jedna elitka. Super. Szybko poszło, oczywiście z nich można zebrać itemy, chociaż to bez sensu. Można było się w sumie wbić do środka i wykończyć też inne te orki, żeby tamci mieli trochę łatwiej, jak już przyjdą. Wiecie co, można w sumie trochę zrobić tutaj zamieszania. Oczywiście oni są słabi. Jak widzicie, <laughs> elo, to jest mistrzowskie po prostu całego. Oczywiście ci orkowie by nas nie atakowali tak normalnie. Raczej. Oła, ale dostałem klocka. Ty, ten to jest jakiś... A, Wiarus to był, okej. Ej, Bezi, uważaj, bo dostaniesz. Ostro. W papkę. To są zwyczajni orkowie również, którzy by nas nie atakowali normalnie. Zwyczajnie. Gdybyśmy mieli Ulumulu oczywiście. Oczywiście my możemy sobie zrobić wyżynkę dla expa samego w sobie. Czyli tak, ci orkowie będą tutaj... Będą oddawać nam na pewno też. Właśnie o tym mówiłem. Kurde ja, jak zginę teraz to będzie taki przypał, bo tyle mi się udało ich wykończyć. Okej, na szczęście nie. Bezi, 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 biegaj, chowaj miecz, bo za chwilę się pewnie zbaguje. Okej, pędź ile masz sił, bo tutaj niestety nie będziemy mogli włączyć sobie pauzy, żeby się wyleczyć. Okej, udało się, niestety krwawimy. A ci, ci się tu skąd wzięli? Okej, wiecie co, może po prostu ucieknijmy do obozu. Okej, trochę zaekspiliśmy, ale to i tak ten exp nic nam nie da, bo już chyba bardziej nie możemy się zbytnio rozwinąć. Ale okej, popędźmy w takim razie. Niestety, no widzicie, dostaliśmy trochę i przez to Bezi trochę tutaj krwawi nam, miesiączki dostał, chłe, chłe. Nie, dobra, żartuję. Okej, więc jesteśmy w obozie. O, tutaj są cwaniaki, okej, łyknijmy sobie co nieco na pokrzepienie. Czyli na przykład taki eliksir uzdrawiający. Jak widzicie, musimy tankować dużo takiego eliksiru, żeby wytankować na całości. Dobra. Czy w końcu możemy ruszyć? Czy ja muszę biec jeszcze kogoś przyprowadzić? Bo jeśli będę musiał przyprowadzić na przykład nubków z nowego obozu, to będzie trochę wkurzające. Walkir, powiesz mi coś ciekawego? Koniec. Świetnie. Snow. Ma dla ciebie trochę żelastwa?
Mam. Nie masz nic ciekawego.
A, nie ma nic, okej. Ten tutaj coś przy patelni pichci. Oczywiście z nim nie mogę pogadać. Ten cwaniak też nic. Co ja mam zrobić? Czy ja mam po prostu spać tutaj ile wlezie, czy... Okej, tak. Chyba wychodzi na to, że będę musiał trochę przykimać, zanim tamci przyjdą. Dobra, prześpimy się trochę, może to pomoże, a jak nie, to będziemy musieli kombinować, jak tutaj sprowadzić z nowego obozu cwaniaków. Czy sami przyjdą, czy jednak będę musiał sam jakoś ich tutaj zgarnąć? Zgaduję, że będę musiał iść na przykład do Lee albo do jakiegoś... La... O, zostałem zaatakowany.
Nieźle.
Kto tutaj taki?
Schowaj broń.
Okej. A, <laughs> przy samym wejściu koleś wyskoczył.
Nic, ani krzty rudy.
Ale krzytyrudy, okej. Kopacz! Cóż ty tu robiłeś? Zwyczajny kopacz chciał mnie zaatakować? Toż to szaleństwo. Jo, dobra. Prześpimy się jeszcze troszeczkę.
Yy, I tyle. No jak coś, to skoczymy do tego nowego obozu i postaramy się tam pójść, bo, bo tylko na tych cwaniaków z nowego chyba trzeba poczekać. Znaczy, bo w sumie mówił nam cwaniak ten tu, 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 tu przewodniczący, że tak pan, pan przewodniczący powiedział, że mamy po prostu biegać sobie i załatwiać jakieś własne sprawy. Czekajcie, bo tam chyba była jakaś opcja snu, której wcześniej nie widziałem. Czekajcie, chwila, chwila, bo mi się coś wydawało chyba. Chwila. A nie, do południa. Strasznie krótka, dlatego tak mi się wydała dziwna. Okej, nie przyniósł ukojenia, bla, bla. Dobra, przespaliśmy bardzo dużo. Bezi, normalnie od, od, odespałeś chyba zawsze czasy. Okej, Valkyr. Czy w końcu będziemy mogli ruszyć? Nie, dobra. Przebiegnijmy się do nowego obozu w takim razie, bo coś czuję, że ten, że ci z nowego to sami tutaj nie przyjdą, nie ruszą dupska. Więc y, multituti teleportem oczywiście.
Jeśli szuk...
Dobra, przecież jestem z wami.
No, i żeby mi to był ostatni...
Kurde, co wy się tak plujecie? Przecież kurde, z wami dołączyłem do waszego obozu i powinniście mi ufać, a nie takie dziwne sprawki. Okej, nowy obóz, hyc. Teleportowałeś się w inne miejsce. No, tam z tyłu ktoś stał. Kimże ty jesteś? A, o jakiś mak. Ej, czekajcie, czy on tutaj zawsze był, czy nie? Mi się wydaje, że nie. Czekajcie, trzy, dwa, jeden, hyc. Więc Riodrian, czemu ty tutaj jesteś?
Witaj.
Do... A, ty możesz ze mną handlować. Ale ty nie masz w sumie nic ciekawego poza paroma napojami i wodą. Więc nie chcemy z tobą się handlować. Czekajcie, Saturas coś powie? <clears throat> Czy Saturas już ma wyjebane na nas? Aktualnie.
Witaj.
Cześć. Koniec, niestety nic.
Obyś
Wrócił cały i zdrowy. Przecież ja cały, cały czas jestem zdrowy i w ogóle. Dobra, pójdźmy do Lee. Jako pierwszy przychodzi mi do głowy, do kogokolwiek bym mógł iść. Może najemnicy się przyłączą do mojej sprawy. A tu jest Orlik. A gdzie jest Lee? Ej.
Witaj.
No cześć. Jak leci? Opowiedź to dowodzi. Nie przydałby się wam dodatkowy człowiek?
Nie przy...
Lee nie przyjmuje ludzi, którzy nie spędzili tu kilku lat.
Nie mają dużego doświadczenia.
Jeśli chcesz zostać w obozie.
Szkodnikom, okej. Eee, ziela... Z... Pewno wiecie coś o przemytnikach. Jakich przemytnikach?
Podobno dobrze znacie przemytników.
A, przemytnicy.
Trochę. Czasami nas odwiedzają. Mi i szef.
No tak, dobra, to już pytaliśmy w sumie. E, gdzie jest Lee? Czyli poszedł bić się w, przy kopalni czy coś? Nie wiem. Nie wydaje mi się. A czy ja nie miałem przypadkowo szkodników poprosić o pomoc? E, chwila. Co? Jakie ty masz imię? Co to było? Nie znam cię.
Witaj.
Nie kojarzę gościa. Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku?
Jeszcze jest cicho.
Jeszcze?
Jeśli szkodniki nie przestaną atakować konwojów ze starego...
Gomez w końcu się wkurzy. O, dobra. Nie kojarzę tego imienia. De... Dreamerion. I znowu Spin Me Round Round, oczywiście w ławeczce. Czemu nie? Okej, zgaduję, że muszę iść do naszego przyjaciela Larysa, który powie nam, o co chodzi. Może szkodnicy nam pomogą bardziej niż najemnicy.
Tej historii dzisiejszej.
Okej, więc co? Hyc, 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 Roscoe. Ej, cześć Laresie, nie chcę ci nic kraść, bo będziesz bił.
Witaj.
Okej, witaj, nauczyć czegoś nowego, więc ty również nic.
Chcę się nauczyć.
E, oczywiście u niego można by było się nauczyć?
Nie mogę.
Nie mogę, za mało punktów. No serio, mam za mało punktów? No co wy? O Jezu, mam zero punktów. dwudziesty szósty poziom, dobra.
Czyli, mm, czyli nie wiem, co ja mam zrobić. Czekajcie, może dziennik mi coś podpowie? Spotkanie, dobra, spotkanie mniejsza. Towarzysz, skrzypek, tak, skrzypka znajdziemy przy arenie, droga do świątyni Śniącego. Znaczy nam znaleźć plan Xardasa. Zamiast tego poleci mi odnaleźć drogę, dobra. Kusza, zaginieni kopacze, co to za ten? Znalazłem Popo. A, okej, to była ta misja, tajemniczy eremita, nowi wyznawcy dla bractwa, kowalonga, zaginieni strażnik, łowcy orków. Siekacz wytłumaczy mi, gdzie jest obóz łowców. Niewiele z tego rozumiem, wiem, że trzeba wyjść ze starego obozu z nieprawem. Ej, no przecież nie tam byłem. Ale i to zostałem miśka, po cholerę mi tam pluszak, okej. No nie wiem. Zginiony strażnik, alchemik, porwanie. Porwanie w ogóle, wow. Król do ząbania powiedział, że dwa dni powinny wystarczyć mu na wypytanie sekciarzy o śniącego. Okej. Więc yy, guzik, nic tutaj ciekawego nie znajdziemy. Chyba że nie wiem, przed wejściem może stoją. Może sprawdźmy to, bo znając życie, yy, moja intuicja może mnie zawieść, ale warto sprawdzić, nigdy nie wiadomo. Czyli poszuku... odcinek poszukiwanie cwaniaczków z nowego obozu. Cholera wie, gdzie ich wcięło. Pewnie gdzieś stoją i się teraz śmieją. Haha, Robin, nigdy nas nie znajdziesz. O, tu li stoisz.
Kiedyś wiodłem całkiem inne życie.
Tak, teraz będzie wyznanie starego człowieka.
Byłem jednym z najlepszych generałów tego królestwa.
Lee będzie się tutaj nad sobą użalał.
Całe życie spędziłem broniąc ojczyzny przed wrogiem. Ale szlachta patrzyła na mnie niechętnie, bo król wysoko cenił sobie moje rady.
Okej, okej. Okay. Nie.
Te łotry wiedziały, że mogę pokrzyżować ich plany. Byłem zbyt pewny siebie i nie zauważyłem sideł, które na mnie zastawili.
Ach, ach, ach.
Aby mnie usunąć, posłużyli się królewską żoną.
O, to grubo.
Posądzono mnie o jej zamordowanie. Rhobar nie miał innego wyboru.
Ale masakra.
Od szubienicy uratowało mnie tylko wiele lat przykładnej służby. W ten sposób trafiłem tutaj. Ale pewnego dnia odzyskam wolność, a wtedy nadejdzie czas zemsty.
No tak, pomogliśmy w sumie.
Zemszczę się.
Pomogliśmy w sumie się zemścić e, Lee w trzeciej części, o ile się nie mylę, więc całkiem spoko.
Co myślisz o całej tej sprawie z kopalnią? Myślę, że zagrożenie już minęło.
Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Przydałby mi się ktoś taki jak ty.
Dziękuję. Muszę już ruszać w dalszą drogę.
<laughs> Weź mistrz.
Jeszcze coś.
Okej.
Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania.
Okej.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dostaliśmy runę. Dobra, czy coś jeszcze?
Co tym razem posunęli
Za daleko, jeszcze tego pożałuję. Okej, Lee, więc tyle by było. Dostaliśmy runę, no nie wiem jaką, pewnie jakaś słaba. Lodowa zamieć, tak, to mam strasznie dużo, jak widzicie, tych run, jednak. <laughs> O mój Boże, ile tego jest? W ogóle tutaj mamy ten, sieć pełzacza, coś śmieszne, dobra. Więc mamy milion różnych rzeczy. Oczywiście, och, Avastowi się przypomniało o jakichś aktualizacjach. Uwielbiam to podczas nagrywania, jak wyskakuje. Dobra, czy coś jest tu do zrobienia, czy jednak nie? W tej historii musi być jednak ziarnko prawdy. Okej. Pójdziemy przed wejście, zobaczymy, czy przy wejściu przypadkowo gdzieś się nie zebrali. A jeśli się zebrali, to w sumie okej. A jeśli nie, no to trudno. O, schował się Avast, to okej.
Dobra, gówniana robota, bo muszę biegać jak taki kretyn i szukać tych cwaniaków, tylko mnie wkurzają. Dobra, tu nikt nie stoi. A więc mamy lipę, bo nie wiem, co mam sam iść tych wszystkich orków powyżynać? No dałbym radę, ale to za dużo zabawy, jak nie mam żadnego tanka. Mogę sobie przyzwać w sumie jakiegoś golema jednego czy dziesięć, ale to też w sumie głupia zabawa. Nie wiem, może się schowali w jakimś obozie. Może tutaj po prawej stronie był taki, było takie obozowisko. O, goblin. LOL, z goblin! A no tak, zrespił się. Zastanawiałem się, dlaczego mu w pierdolenie spuściłem już, ale okej, teraz już jesteśmy kwita. Okej, zbugowany miecz. Wiem, że to przez niego często mi wywalało, wywalało Access Violation. Aidan tu siedzi. Nie wiem, no przejdźmy się jeszcze kawałek tą drogą i tyle. No nie wiem, najwyżej sam będę musiał pójść powybijać tych wszystkich orków. I nie wiem, czy się uda nam ostatecznie tutaj, że tak powiem, zabawić jedną wielką ekipą. No udało się niby sprowadzić paru cwaniaków, ale to nic. Okej, Skorpion może nauczyć nas kuszy, ale z łuku mi się lepiej strzela. Okej, kawalor, dobra, tu nic nie ma. Można było w sumie pójść sprzedać co nieco, ale to nie ma sensu, bo i tak punktów nauki już nie potrzebuję. Bo i tak jesteśmy na tyle koksami, że nam nie trzeba. Dobra, wracamy tym multituti teleportem. Nie wiem dlaczego łuk się często baguje, jak chcę go wyciągnąć, to nie mogę. Hyc, bezi, cwaniaku. Okej, więc trzy, dwa, raz, obóz orków, yy, niech będzie. Hyc. Orkowie się znowu zrespili, czyli mnie wkurzać zaczynają, bo się zrespią z dupy, nie wiem czemu. Jak ty się nazywałeś, orku? Elita, okej, sorry. Wydawało mi się, że inaczej się nazywał. Dobra, nie, możemy pójść tam posiekać jeszcze w sumie te orki. Tych orków, te orki, nie wiem. Tych orków może. O, w ten sposób możemy biegać, ale w ten drugi lepiej nie. Okej. Mało was zostało na szczęście. Tutaj przed bramą, że tak powiem. Oczywiście możemy wejść do środka bez problemu. O! A, bo to ten wiarus cholerny, tanker. Gin w piecu, murzynie. Uhoho. Okej, jeszcze jeden ork. Pomachaj sobie. Okej, tam zostali jeszcze bounce... bounce'ujący orkowie. Dobry bounce, ale niestety muszę przerwać waszą imprezę. Bezi niszczyciel imprez. Ty, co oni mają wyjebane na mnie, czy jak? Właśnie palę zwłoki twoich towarzyszy, a ty bounce'isz? Nie do pomyślenia. Jo, gincie. Skuteczna walka orężem plus jeden. I tu się jakiś cwaniak schował, więc giń. Elytka się schowała. Okej, więc pokonani wszyscy, bo tutaj widzę, że jakieś całkiem spoko bronie pozostawia-, pozostawały. Co oni tutaj rzucenie toporami się uczyli, czy jak? Wow, ten skończył w dość nieprzyjemny sposób, z tego co widzę. Kosa w jajca i w główkę. Miejmy nadzieję, że najpierw dostał w główkę, potem w jajca, bo uuu, inaczej mogłoby być bardziej przyjemnie. Okej, oni w fajnych namiotkach, jak widzicie, żyją. Właśnie Bezi rozdupcył imprezę, tutaj bouncili ostro. O, można sobie usiąść, chyba, albo i nie. Okej, można usiąść. I można sobie rożem skorzystać. Dobra, mniejsza. Więc tak, jak widzicie, wybiłem całą tutaj przednią, że tak powiem, straż orkową. Przy okazji trochę dostałem i prawie pół H P mi zjadły, to jest strasznie dużo. Okej, pójdźmy do tych łowców orków. Zagadajmy do wszystkich i w następnym odcinku po prostu przebijemy się do tego. Urszak zginął! Nie!
Co ty tu kurde robisz, Urszak? No nie, dlaczego zginąłeś? Ale dzięki za umulu. Dobra. Więc Urszak niestety zginął. Aha, okej, bo to Urszak nam powiedział, żebyśmy parę dni sobie przeczekali. No dobra, więc zabili Urszaka. Smutek ogromny ogarnął me serce. Nie wiem, jak poradzę sobie z tą stratą. Okej, żartuję oczywiście, w dupie go mam. Jo, pff, pięknie, biegniemy. Ale zyskaliśmy ulumulu i tylko o to chodzi. Jo. Dobra, więc tak. Czy możemy ruszyć, czy jeszcze będziesz zastanawiał tą swoją grubą dupę? No kurde. Możesz powiedzieć... Czekajcie.
Mam dla ciebie trochę żelastwa.
Kolejny.
Okej, i co możesz mi tu powiedzieć? O czym powiedzieć?
Co możesz mi o tym powiedzieć?
A co ja mu dałem w sumie? Bo nawet nie wiem. Ulumulu? Czyżby? Dobra, ten sobie popatrzył na swój kostur. Cholera wie, o co chodzi. Myślę, że powinien ulumulu wyciągnąć.
O, Lumulu.
No.
Skąd to masz?
Z dupy, sam sobie zrobiłem.
To raczej długa historia i nie mam zamiaru jej opowiadać.
Dokładnie.
Rozumiem. Czekaj. Są tu jakieś symbole. Grota... Hmm.
Hmm, i poszedł. Oby się nie zbagował, bo jak się zbagujesz, to ci strzelę w łepek, jo. Okej, coś tam wyciąga z kuferka chyba.
Hmm. Dobrze.
Hmm.
Zobaczymy.
Coś popsuje za chwilę pewnie. O Boże, co on robi?
Hmm. Nemrok. Wyrot tu grotaru. Nie.
Próby tłumaczenia trwały i trwały. Okej. Dziwne rzeczy się dzieją.
Hmm. Tu wurot Nemrok ru grota. Nie.
Co to za koleś? O co mu chodzi w ogóle?
Hmm. Nemrok ru grota tu wurot. Tak. O nie.
Co się stało?
Muszę porozmawiać z Walkirem. Teraz.
What the fuck?
Snow, co się dzieje?
Musimy zaatakować obóz orków. Szybko.
Snow, uspokój się. Co mu powiedziałeś?
Ja? Nic.
Okej, fajna rozmowa.
On nic mi nie powiedział. Badam kulturę orków od dawna. Wiele wiadomości dostarczają mi inskrypcje na ich orężu. Tam umieszczają wiele bieżących informacji. Na pergaminach piszą tylko zaklęcia.
O, to ciekawe.
Rozszyfrowałem wiadomość, która przez dłuższy czas powtarza się na ich orężu.
To znaczy?
Nemrok rugrota tu wuro. To znaczy, atakujcie, gdy kula zajdzie w czasie burz. Wedle ich kalendarza czas burz zaczyna się jutro. Kula oznacza słońce lub księżyc. Oni mogą zaatakować tuż po zmroku.
Mhm.
O cholera! Zarządzam mobilizację. Przygotować się do wymarszu.
O, w końcu! Czyli jednak udało mi się rozwiązać sprawę.
Wszyscy przygotować się. Wymarsz.
Wymarsz i wszyscy jaki bieg chamski.
Poczekaj chwilę.
Poczekaj chwilę.
Tak?
Za to, że pozbyłeś się tego nieumarłego szamana i za to, że udało ci się sprowadzić z powrotem Jerpena,
Dostajemy coś fajnego.
Tak?
chcę ci dać coś wyjątkowego.
Okej.
Ciężką zbroję łowców orków.
Seems legit.
Poza tym ta zbroja może ci się przydać podczas szturmu na orkowe miasto.
Oby była dobra.
Dzięki, Valkyr. Będę nosił ją z godnością.
Okej.
Tak, tak. Zjeżdżaj stąd, bo się zaraz popłaczę.
Dobra, dobra, nie pierdol. O, dobra, robimy sprinta. Czyli jednak udało mi się rozwiązać tę sprawę z tymi orkami. Czekajcie, wiecie co? Oni sobie pobiegli, a ja chcę zobaczyć tę zbroję. Więc zbroja... Jaka to była? Ciężka jakaś tam... Ciężka zbroja strażnika kopalni, to chyba nie to. Ciężka zbroja łowców orków. siedemdziesiąt, dwanaście, dwadzieścia pięć. Pff, bitch please, dajesz mi taki złom <laughs> w tym momencie. Zbroja rycerza jest tysiąc razy lepsza. Okej, wyleczymy się i pójdziemy się bić, bo widzę, że tutaj wszyscy nagle ahoj do wymarszu, wymarszu. W ogóle dziwne, bo mi się wydaje, że był dzień, a tutaj nagle się zrobił wieczór. A, bo chyba przez to, że tam trwały i trwały. Ej, świątyny strażniku, nie stój w miejscu, tylko biegnij z pomocą swoim kumplom. Jo. Okej, więc w następnym odcinku zakończymy sprawę z tymi orkami. Ej, a gdzie jest moja ekipa? Moja drodzy ekipa gdzieś zginęła. Dobra, więc trzymajcie się, w następnym odcinku załatwimy orków, więc trzymajcie się, wyczekujcie kolejnego odcinka. Na razie, papa, cześć! Oj, nie trafiłem w klawisz, czekajcie czas. trzy, cztery.